I believe that this nation should commit itself.
Bohaterem tego odcinka będzie Nicolae Ceaușescu. Tym samym już po raz trzeci w ramach serii Powojnie nawiążę do losów tego rumuńskiego dyktatora. Skupię się na pierwszych latach jego rządów. W tym czasie nie tylko w kraju, ale i za granicą uważany był za architekta politycznej odwilży w Rumunii. Tymczasem jego postawa była skrzętnie przygotowanym planem gwarantującym mu szybkie zdobycie popularności, likwidację politycznych konkurentów i oszukanie Zachodu. Zapraszam na ten odcinek serii Powojnie. Dlaczego Ceaușescu został najważniejszym człowiekiem w Rumunii w 1965 roku? Otóż aparat partyjny wierzył, że młody działacz będzie bardziej uległy wobec woli kierownictwa partii. Komunista z większym doświadczeniem mógłby przecież dążyć do większej niezależności politycznej. Tymczasem Ceaușescu nie zamierzał z nikim dzielić się władzą. Konsekwentnie zmierzał do totalitarnych rządów. W tym celu szukał zwolenników w partii, przybierając maskę człowieka skromnego i tolerancyjnego wobec innych poglądów. Uchodził za osobę gotową do kompromisów. Robił wszystko, aby nikt nie posądził go o kult jednostki. Z tego powodu na okładce najważniejszej gazety, będącej odpowiednikiem Polskiej Trybuny Ludu w Rumunii, przez pierwsze 4 miesiące po śmierci poprzedniego pierwszego sekretarza Gheorghiu Deja nie pojawiło się żadne zdjęcie Ceaușescu. Dla zwyczajnych Rumunów był to sygnał, że być może dla ich kraju w końcu nadchodzi era politycznej odwilży. 19 lipca 1965 roku w Bukareszcie rozpoczął się zjazd partii, podczas którego miała zostać podjęta decyzja o przyszłym przywódcy kraju. Ceaușescu zrobił na reszcie działaczy bardzo dobre wrażenie. Był niezwykle zaangażowany i przekonujący. Mówił o potrzebie kolektywnego podejmowania decyzji. Jednocześnie to on odpowiadał za organizację zjazdu. Zadbał o każdy szczegół. Do rumuńskiej stolicy przyjechali m.in. Leonid Breżniew z ZSRR, Walter Ulbricht z NRD oraz Teodor Żiwkow z Bułgarii. Jego talent i zmysł organizacyjny zaimponował obecnym na zjeździe komunistom. Jako że był to okres napiętych relacji chińsko-radzieckich, reprezentanci obu tych krajów co prawda usiedli wspólnie na trybunie honorowej, ale zajęli miejsca najdalej od siebie, jak tylko było to możliwe. Część przyjezdnych Ceaușescu przywitał na lotnisku osobiście. Tak było m.in. z delegacją z Niemiec Wschodnich. Przyszły przywódca komunistycznej Rumunii zadbał też o atrakcję. Ulbrichtowi zaprezentowana została nowa dzielnica mieszkaniowa w Bukareszcie.
Już podczas zjazdu rozpoczęły się partyjne rozgrywki o przyszłe urzędy i pozycje w państwie. Wysoko postawiony komunista Georgi Apostol zaproponował, aby zamiast mianowania Ceaușescu na pierwszego sekretarza nadać mu tytuł sekretarza generalnego, co dodawałoby jego stanowisku dodatkowego prestiżu. W atmosferze zgody inni działacze poparli ten wniosek. Już następnego dnia w gazetach na pierwszych stronach pojawiło się zdjęcie Ceaușescu z nową nazwą stanowiska. To właśnie wtedy rumuńskiemu społeczeństwu po raz pierwszy zapaliła się lampka ostrzegawcza. W końcu ten tytuł nie był używany od czasów Józefa Stalina. Generalissimus był bowiem ostatnim przywódcą w bloku wschodnim, który piastował tak nazwaną funkcję. Co ciekawe, rok później na podobny krok zdecydował się Leonid Breżniew. Ale nie tylko to mogło martwić Rumunów po lipcowym zjeździe. Otóż zgodnie z decyzją podjętą podczas tego wydarzenia, Rumuńska Partia Robotnicza została przemianowana na Rumuńską Partię Komunistyczną. Tym samym rumuńscy komuniści nie kryli się ze swoimi ambicjami i aspiracjami związanymi z budową w pełni komunistycznego państwa. Już w sierpniu tego samego roku, czyli miesiąc po wyborze Ceaușescu na przywódcę kraju, Rumunia zmieniła swoją nazwę z Rumuńskiej Republiki Ludowej na Rumuńską Republikę Socjalistyczną. Pierwsze lata rządów Nicolae Ceaușescu były całkiem udane. Nowy przywódca kraju cieszył się niemałą sympatią społeczeństwa. Efekt świeżości oraz jego młody wiek robiły swoje. Miał zaledwie 47 lat i był najmłodszym politycznym przywódcą w Europie. W zdobyciu sympatii swoich rodaków sekretarzowi generalnemu zdecydowanie pomagała całkiem dobra kondycja gospodarcza Rumunii. Na tle innych krajów bloku wschodniego Rumunia była całkiem dobrze zaopatrzona. Ceaușescu zgodził się na pewną liberalizację życia społecznego. W sferze kultury i sztuki nastąpiło pewne odprężenie. Dostęp do szkolnictwa wyższego nie był zarezerwowany wyłącznie dla określonych grup społecznych. W fabrykach bardziej od znajomości zaczęły liczyć się kompetencje. Od 1967 roku Ceaușescu zgodził się na drobną własność prywatną. Jak grzyby po deszczu zaczęły pojawiać się małe sklepiki, a także warsztaty oraz restauracje. Do kraju zaczęło też zjeżdżać coraz więcej turystów. Również w oczach Zachodu nowy przywódca Rumunii postrzegany był jako nowa jakość w rumuńskiej polityce. Londyn, Bonn i Paryż wierzyły, że możliwa jest współpraca z Ceaușescu. Sekretarzowi generalnemu marzył się duży, silny naród. Dlatego 1 października 1966 roku wprowadził zakaz aborcji. Wychodził z założenia: im nas więcej, tym lepiej. Rumuński przywódca był niezwykle ambitny. W 1967 roku zamarzyła mu się bomba atomowa. Jego szpiedzy pracowali nad kradzieżą dokumentów związanych z jej budową w Kanadzie.
W tym samym roku Ceaușescu przejął urząd przewodniczącego Rady Państwa, co było w sprzeczności z jego zapowiedziami kolektywnych rządów. Premier Gheorghe Maurer był jedynie marionetką w jego rękach. W zasadzie nie miał żadnych znaczących kompetencji, a Ceaușescu był bezwzględny. Choć zawdzięczał bardzo wiele swojemu poprzednikowi na stanowisku najważniejszego człowieka w Rumunii, niemal natychmiast po objęciu rządów zaczął dyskredytować politykę Gheorghiu Deja. Uważał, że był to czas kultu jednostki i represji, które niesprawiedliwie dotknęły wielu dobrych komunistów. Powstała nawet specjalna komisja, która zajmowała się zbieraniem materiałów o poszkodowanych działaczach. W kwietniu 1968 roku opublikowane zostały jej wyniki. Zrehabilitowani zostali m.in. Marcel Pauker, Stefan Foris, Laszlo Luca i Anna Pauker. Ceaușescu chciał uchodzić za osobę o wysokim poczuciu moralności i sprawiedliwości. Wyeksponowanie grzechów poprzednika miało zdyskredytować nie tylko Deja, ale też innych starych komunistów, którzy ciągle zajmowali wysokie stanowiska. Tym sposobem sekretarz generalny eliminował potencjalnych konkurentów w walce o władzę. Ceaușescu jakby zapomniał, że jeszcze niedawno odznaczył tych samych ludzi, którzy chwilę temu mordowali osoby, które teraz rehabilitował. Nowym ministrem spraw wewnętrznych został zaufany człowiek Ceaușescu, Cornel Onescu. W pierwszej kolejności przywódca Rumunii pozbył się swojego największego konkurenta w partii, Aleksandru Dragiciego. Potem nastąpiły kolejne dymisje i przesunięcia. Minister obrony Leontin Salajan zmarł podczas prostego zabiegu wycięcia wyrostka robaczkowego w sierpniu 1967 roku. Były minister gospodarki Barladeanu został mianowany na stanowisko niewiele znaczącego przewodniczącego Narodowej Rady Nauki. Nowy rumuński przywódca uchodził za człowieka skromnego, choć były to tylko pozory. Na co dzień mieszkał w luksusowej willi w północnym Bukareszcie. Rezydencja miała kilka salonów, sypialni i łazienek. Rodzinie Ceaușescu usługiwał duży personel. Nie była to przyjemna praca. Żona Ceaușescu, Elena, stale terroryzowała służbę i oskarżała o lenistwo. Do służących i kucharzy odnosiła się z pogardą. Jednocześnie nie tylko tam sekretarz generalny mógł wypoczywać po całym dniu pracy. Na terenie całego kraju znajdowały się jeszcze inne rezydencje. Co niedziela wybierał się na polowania, które były jego pasją. Za cel obierał sobie jelenie, kozice, a nawet niedźwiedzie. Ze sobą zawsze miał liczną obstawę. Aby zatuszować braki w edukacji, w 1966 roku ukończył w trybie przyspieszonym studia na Akademii Ekonomicznej w Bukareszcie. Na zakończenie napisał pracę o rozwoju przemysłowym Rumunii w XIX wieku. Zdecydowanie nie napisał jej samodzielnie.
Zachód faktycznie wierzył, że Rumunia jest w stanie prowadzić niezależną od Moskwy politykę. Zresztą Ceaușescu robił wszystko, aby właśnie w ten sposób był postrzegany w krajach kapitalistycznych. Często deklarował swoją niezależność od Moskwy. W 1967 roku rozpoczął rozmowy z Republiką Federalną Niemiec i zrobił to wbrew woli Waltera Ulbrichta z NRD. Rumunia była tym samym pierwszym socjalistycznym krajem, który nawiązał stosunki dyplomatyczne z RFN. Tymczasem Związek Radziecki nie reagował. ZSRR zajęty był rozwiązaniem sporu z Chinami oraz wojną w Wietnamie. Tym samym można powiedzieć, że Ceaușescu miał wiele szczęścia, a Zachód po raz kolejny został przez niego wyprowadzony w pole. Choć Ulbricht mówił o zdradzie, to Bukareszt niespecjalnie przejął się jego opinią. 3 lutego 1967 roku Ceaușescu zwołał nawet specjalne posiedzenie egzekutywy Komitetu Partyjnego, podczas którego postawa NRD została uznana za niewłaściwą. Kolejnym krajem, w stosunku do którego Rumunia zachowała się inaczej niż pozostałe kraje bloku wschodniego, był Izrael. 5 czerwca 1967 roku między Izraelem a państwami arabskimi wybuchła kolejna wojna, która potem nazwana została sześciodniową. Izrael zniszczył egipskie samoloty wojskowe oraz zajął zachodni brzeg, strefę Gazy, półwysep Synaj oraz wzgórza Golan. 4 dni później państwa wchodzące w skład Układu Warszawskiego zdecydowały się zerwać kontakty dyplomatyczne z Izraelem. Wyjątek stanowiła Rumunia, która prowadziła potem interesy z izraelskim państwem. Setki milionów dolarów wpłynęły na tajne konta. Polityka realizowana w kontrze do Moskwy sprawiła, że w 1967 roku przewodniczącym Zgromadzenia Ogólnego ONZ został rumuński minister spraw zagranicznych Corneliu Manescu. W 1968 roku doszło do tzw. Praskiej Wiosny. Nowym przywódcą Czechosłowacji został reformator Aleksander Dubček. Na temat tamtych wydarzeń planuję realizację osobnego odcinka serii Powojnie, więc nie będę wchodzić w szczegóły. Chodziło o realizację socjalizmu z ludzką twarzą. Oczywiście Moskwie bardzo nie spodobały się pomysły uniezależnienia się Czechosłowacji. W sierpniu doszło do interwencji wojsk Układu Warszawskiego. Poza armią radziecką dokonali jej Węgrzy, Polacy oraz Bułgarzy. Tymczasem Ceaușescu potępił interwencję krajów bloku wschodniego. Uważał, że to błąd. Wystąpił przed wielotysięcznym tłumem, mówiąc, że stanowi to wielkie zagrożenie dla pokoju w Europie i na świecie. Na placu przed trybuną, z której przemawiał, rozległy się brawa. Ludzie skandowali nazwisko Ceaușescu, widzieli w nim prawdziwego patriotę i kogoś, kto jest w stanie przeciwstawić się Moskwie. Jednak i tym razem ZSRR nie wyciągnął wobec swojego sojusznika żadnych konsekwencji. Ceaușescu był niezwykle przebiegły. Z jednej strony potępiał interwencję wojsk Układu Warszawskiego, z drugiej nie poparł reform Dubčeka.
Waszyngton z uwagą obserwował rozwój sytuacji w Rumunii. W marcu 1967 roku wiceprezydent Stanów Zjednoczonych Richard Nixon odwiedził Bukareszt. Kilka miesięcy później, przed Zgromadzeniem Ogólnym Organizacji Narodów Zjednoczonych, Ceaușescu wyraził nadzieję utrzymania przyjaznych stosunków z USA. Rumuńskie statki, jako jedne z nielicznych z krajów bloku wschodniego, mogły zawijać do amerykańskich portów. Nixon odwiedził Rumunię jeszcze raz w 1969 roku. Tym razem przyjechał tam, będąc już prezydentem. Była to pierwsza podróż przywódcy USA do kraju socjalistycznego. Podczas wizyty Nixon przejechał limuzyną przez centrum Bukaresztu. Na 9-kilometrowej trasie przywitały go tysiące Rumunów. Podsumowaniem pierwszego okresu rządów Ceaușescu był 10. zjazd Rumuńskiej Partii Komunistycznej w sierpniu 1969 roku. Oczywiście po przeprowadzeniu wewnętrznych czystek Ceaușescu ponownie został wybrany na stanowisko sekretarza generalnego. W Komitecie Centralnym znaleźli się ludzie całkowicie jemu posłuszni. I to tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do subskrybowania kanału i do usłyszenia.